Bogmar, przedsiębiorstwo produkcyjno-handlowo-usługowe, oferuje sprzęt radiowo-telewizyjny i satelitarny, telekomunikacyjny, komputerowy i fotograficzny. Bogmar prowadzi we własnym zakresie usługi naprawy sprzętu RTV i AGD. Bogmar oferuje bogaty wybór urządzeń gospodarstwa domowego wraz z transportem i montażem w domu klienta. Oferuje także rowery z niezbędnymi akcesoriami. Bogmar od 25 lat na rynku. Zapraszamy do 6 punktów handlowo-usługowych w Dębicy, Czarnej Tarnowskiej, Pilźnie oraz Jodłowej. Bogmar zapewni fachową obsługę doświadczonych doradców i towar z najwyższej półki. Telewizja Ziemia Dębicka zaprasza na relację z turnieju piłkarskiego DAP Football Festival 2014.
Moi drodzy, moi kochani, ja chciałem bardzo serdecznie podziękować wam wszystkim, zawodnikom, trenerom, rodzicom, opiekunom za to, że zechcieliście tutaj do pustyni przyjechać. Wam wszystkim życzę w imieniu Podokręgu Piłki Nożnej w Dębicy, w imieniu Podkarpackiego Związku Piłki Nożnej oraz Kolegium Sędziów w Dębicy na czele z panem Lipczyńskim. Wszystkiego, wszystkiego najlepszego, sukcesów, zwycięstw i przede wszystkim wspaniałej zabawy. Również dziękuję sponsorom i organizatorom na czele z panem Grzegorzem Cyborowem. Serdecznie dziękuję za to, że bierzecie udział.
Czwarty turniej Dziecięcej Akademii Piłkarskiej Sport and Tennis z południu uważam za otwarty. Życzę wszystkim udanej zabawy.
Wielkie brawa dla pana Tomasza Niedbalca, którego też z tego miejsca witamy. On gdzieś Kolejna bramka. To jest jeszcze Mariusz Agnieszka wtedy.
Nie będziemy się spać. Dobrze, dobrze było, bardzo ładnie.
I mamy kolejną bramkę.
Robią zdjęcia, to oczywiście DAP TV, Kazimierz Kipa, wielkie brawa dla tego pana. Tylko piłka trenerowi gratulujemy. I wygrywa Kamil Popierała. W tym roku na obiektach w pustyni gościliśmy 60 zespołów w czterech rocznikach, w 2006, 2005, 2004 i w roczniku 2003. Krótko podsumowując ten cykl turnieju, po raz kolejny zarówno organizacyjnie, a i sportowo jesteśmy zadowoleni z tego turnieju. Rozegrano mnóstwo meczy, mnóstwo radości, mnóstwo szczęścia. Były i łzy, ale najważniejsze były uśmiechy dzieciaków. W tym miejscu chciałem podziękować za to wszystko naszym współorganizatorom. Przede wszystkim chciałem podziękować trenerom Dziecięcej Akademii Piłkarskiej za świetnie i profesjonalne prowadzenie tego turnieju, przygotowanie go. Chciałem podziękować starostwu powiatowemu za współorganizację, ale oczywiście firmie Transpołudnie za puchary i pomoc w organizacji tego turnieju. Firmie i panu prezesowi tej firmy Januszowi Urbanikowi, firmie Ventor. Serdeczne podziękowania za gadżety dla uczestników turnieju, za puchary Fair Play, bo naprawdę było co oglądać. 6 boisk równocześnie graliśmy przez 2 dni od 10 do godziny 17. Wielkie święto piłki nożnej, wielka radość, wielkie uśmiechy i wielkie podziękowania dla tych wszystkich, którzy przyczynili się do tego, że mogliśmy się tutaj spotkać. Do zobaczenia w roku 2015, a to już będzie piąta jubileuszowa edycja i zrobimy wszystko, żeby przez ten rok ten turniej zorganizować jeszcze lepiej, zaprosić również mnóstwo drużyn. Do zobaczenia w maju przyszłego roku.